Cześć, witajcie na kanale Cossack Squad. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się roli rolowania, jak się rolować, żeby to było skuteczne i jak usuwać punkty spustowe. Zapraszamy do oglądania. Przypominamy jeszcze oczywiście o zostawieniu łapek w górę, subskrypcji i wejściu na nasze Instagramy oraz na stronę na Facebooku. Na sam początek, po co się rolujemy? Rolujemy się, żeby odkleić powięź powierzchowną od naszego mięśnia. Na powięź głęboką nie jesteśmy w stanie wpłynąć, ponieważ na powięź głęboką rolowanie się nic nie da. Odklejając powięź powierzchowną od naszego mięśnia, zwiększamy jego ruchomość, dzięki czemu jesteśmy bardziej mobilni. Ta powięź powierzchniowa, tak samo jak na przykład przy kurczaku w sklepie. Jak kupujesz kurczaka w sklepie, on ma na sobie taką białą błonę. Taka podobna błona mniej więcej znajduje się w Twoim mięśniu. Czasami w niektórych miejscach ta powięź przyczepi się do mięśnia, tak samo jak w kurczaku czasami ona jest taka przyczepiona. Dzięki takiemu rolowaniu jesteśmy w stanie usunąć te punkty spustowe i spowodować, że ten mięsień staje się bardziej mobilny. Mamy różne rodzaje wałków. Wałek twardy. Wałkiem twardym właśnie się rolujemy. On służy właśnie do takiego rolowania potreningowego. Taki wałek służy właśnie do rozbijania tych punktów spustowych. Mamy też wałek miękki. Miękki wałek z wypustkami. On do rolowania się totalnie nie nadaje. Ewentualnie do ukrwienia tego mięśnia przed treningiem, ale na pewno nie po to, żeby usuwać te punkty spustowe. Do mniejszych mięśni, do których ciężko nam się dostać, ewentualnie do mięśni, które są małe objętościowo, że nie jesteśmy w stanie tym wałkiem tam przejechać, możemy użyć na przykład piłki do lacrossa. Ona super się nada na przykład do rolowania mięśnia obłego mniejszego, albo nawet do rolowania pośladka, który jest największym mięśniem, a mimo to ciężko do niego się dostać, dlatego tak punktowo taka piłka do lacrossa może okazać się idealnym urządzeniem. Jak się rolować? Ważne jest, żeby jechać na początku zawsze wzdłuż włókien mięśniowych. Nie możemy robić tego w poprzek, robić jakichś szybkich ruchów, wjeżdżać na ścięgna. Rolujemy tylko mięsień. Nie rolujemy kości, nie rolujemy ścięgien. Czym są punkty spustowe? Punkty spustowe to są takie punkty, które znajdują się zaraz pod powierzchnią powierzchowną. To są takie punkty, które jesteśmy właśnie na nie w stanie wpłynąć rolowaniem i rozbijaniem takimi wałkami do automasażu. W ciele człowieka często jest mnóstwo takich punktów spustowych. Każdy z nas ma. Jest parę rodzajów tych punktów spustowych i zaraz do tego również przejdę. Takie punkty spustowe powodują często dysfunkcję, ograniczenia mobilności, a czasami nawet ból A nawet mogą doprowadzić do pełnych upośledzeń ruchowych danego mięśnia, dlatego warto się ich pozbyć. Takie punkty spustowe są często wyraźne. To jest taki wyraźny guzek, którego jesteśmy w stanie wyczuć palpacyjnie. Czasami jeżdżąc tym rollerem czujemy ewidentnie, gdzie ten punkt spustowy się znajduje. Jak mamy do pomocy partnera treningowego, to on również bez problemu powinien znaleźć ten punkt spustowy i zobaczyć, że to jest właśnie to miejsce, które może doskwierać. Jak się rozbija takie punkty spustowe? W dzisiejszym materiale również przedstawię Wam pełen cykl rozbijania takiego punktu spustowego, żeby całkowicie on zanikł. Każdy z nas posiada wiele punktów spustowych. One są wszędzie, w całym ciele, na każdym mięśniu, przeważnie z dwóch stron mięśnia. Dlatego nie jest tak, że niektórzy mają te punkty spustowe, niektórzy ich nie mają. Raczej każdy z nas ma. Niektóre są tylko utajnione. O tym też zaraz powiem, jak będę mówił o rodzajach punktów spustowych. Mamy 4 rodzaje punktów spustowych. Takim najpopularniejszym jest aktywny punkt spustowy, powodujący ból przy każdym rodzaju ruchu tego mięśnia. Jest ich przeważnie wiele w każdym ciele człowieka i takie punkty spustowe się znajdują. Drugim rodzajem punktów spustowych jest punkt spustowy utajniony. Punkt spustowy utajniony to taki punkt spustowy, który wychodzi dopiero gdy zaczynamy rolować, lekko odrywać tą powierzchowną od naszego mięśnia i wtedy takie punkty spustowe utajnione wychodzą, że tam jest ten punkt spustowy i on może prowadzić do jakichś bólów w przyszłości lub po prostu powodować później jakieś dysfunkcje. Trzecim rodzajem punktów spustowych jest właśnie punkt spustowy powodujący już dysfunkcję. I punkt spustowy często upośledza nasz ruch. Nie jesteśmy w stanie przez niego czasami chodzić. Czasami nie jesteśmy w stanie wykonać ruchu, na przykład wyprostu w stawie łokciowym, przez jakieś takie punkty spustowe nagromadzone. I to jest chyba najgorszy punkt spustowy. To jest właśnie punkt spustowy, który upośledza nam tą pracę i ruch do takiego stopnia, że to nie tylko przynosi nam ból, ale jeszcze upośledza nam ruch. Powoduje, że nie jesteśmy w stanie wykonać pewnej pracy. I ostatnim, czwartym punktem spustowym jest punkt spustowy satelitarny. Punkt spustowy satelitarny to punkt spustowy, do którego sami sobie doprowadzamy przez niewłaściwe rolowanie. W momencie, jeśli wykonujemy zbyt szybką pracę na mięśniu, poprzek mięśnia, to te punkty spustowe potrafią się przemieścić. I taki przemieszczony punkt spustowy to jest punkt spustowy satelitarny. Jak do nich nie doprowadzić, jak do nich nie dopuścić, to za chwilę Wam przedstawię ten 4-minutowy schemat rolowania. Pamiętajmy poza tym, żeby do tego rolowania używać twardego wałka. Pamiętajcie również, żeby ten ból przy rolowaniu nie przekraczał 5-6 na 10. Nie ma co się męczyć. Nie ma po co się męczyć przy tym rolowaniu, to ma być forma relaksacji, a nie forma cierpienia i żeby też dodatkowo nas to demotywowało do tej pracy z wałkiem. Każdy punkt to jest jednominutowa faza. W pierwszej fazie rolujemy sobie wzdłuż mięśnia. Od przyczepu początkowego do przyczepu końcowego. Nie wchodzimy na ścięgna. Przechodzimy przez minutę, szukamy punktów spustowych. One powinny nam wyjść na tym mięśniu, gdzie jest ten guzek i po minucie zatrzymujemy na minutę w tym miejscu wałek i trzymamy. I trzymamy kolejną minutę. Po upływie minuty robimy pracę z ruchem. Robimy wyprost i zgięcie w stawie kolanowym. Pracujemy sobie mięśniem czworogłowym, żeby on nam pracował i żeby ten punkt spustowy był usuwany podczas pracy aktywnej z ruchem. Czasami nawet dojdzie do takiej rzeczy, że ten punkt spustowy już zostanie wyeliminowany w tej trzeciej fazie. Nie będziemy musieli przechodzić do czwartej fazy, czasami nawet w drugiej fazie. Wtedy możemy skończyć się rolować. Nie musimy przechodzić dalej w momencie, jak punkt spustowy już zostanie już usunięty. Po minutowej pracy z ruchem przechodzimy do czwartej fazy. Czwartej fazy rolowania. Czwarta faza rolowania to jest też minutowa faza, w której robimy z kolei pracę w poprzek włókien mięśniowych. Czyli jak rolowaliśmy sobie przyczepu początkowego do przyczepu końcowego mięśnia czworogłowego, to teraz robimy to w poprzek. Najlepiej przy asyście partnera treningowego zrobić sobie ruch w poprzek włókien mięśniowych mięśnia czworogłowego. Rolowanie sztangą może okazać się bardzo fajną alternatywą do klasycznego rolowania wałkiem. W momencie, jeśli mamy do dyspozycji partnera treningowego, on może pomóc nam w rolowaniu naszego ciała. Dzięki takiej sztandze jesteśmy lepiej w stanie dobrać siłę nacisku i lepiej wyrolować ten punkt spustowy. Fazy rolowania w przypadku rolowania sztangą wyglądają tak samo jak przy rolowaniu zwykłym klasycznym wałkiem. W pierwszej fazie wzdłuż włókien mięśniowych przez minutkę jeździmy, w drugiej fazie przez minutkę trzymamy w punkcie spustowym, w trzeciej fazie mamy aktywną pracę z ruchem. W przypadku pracy nad brzuchatym łydki mamy tu pracę zgięcia grzbietowego stopy. Po minucie takiej pracy występuje tak samo minuta pracy w poprzek włókien mięśniowych. Dzięki sztandze jesteśmy lepiej w stanie ten punkt spustowy rozbić niż w przypadku klasycznego wałka. Dlatego to też jest plus takiej formy rolowania. Oczywiście taką formę rolowania i rolowanie tak zarówno sztangą, jak i wałkiem możemy też wykorzystać na innych mięśniach. Ja Wam tylko dzisiaj przedstawiłem schemat, do których mięśni Wy to wykorzystacie, to już Wasza pełna dowolność. Podsumowując, rolowanie. Mam nadzieję, że ten film był dla Was pomocny. Mam nadzieję, że dzięki mnie od dzisiaj Twoje mobilizowanie wkroczy trochę wyższy poziom. Mam nadzieję również, że nie dopuścisz do sytuacji, że powstaną Ci m.in. te punkty spustowe satelitarne, które mogą wynikać z nieprawidłowego rolowania. Dziękuję Ci, że byłeś ze mną na tym filmie. Zapraszam do subskrybowania kanału, zostawienia łapek w górę pod filmem. No i do zobaczenia.